Cześć, to ja, Magda. Oglądaliście moje poprzednie filmiki i dostałam parę wiadomości, że tylko ręce widać, ręce widać, więc dzisiaj chciałam się pokazać ja w mojej kuchni. I dzisiaj będę robiła pasztet. Będzie to pasztet na dwa sposoby. Jeden sposób to zapiekę go, tak klasycznie, ale drugi, fajniejsza opcja, że nawet teraz przed świętami, zrobię go w słoikach. Po odpowiedniej pasteryzacji, którą też Wam pokażę, może stać w lodówce nawet 2 miesiące. A jak te słoiczki zapasteryzujecie jeszcze bardziej, czyli w zasadzie tak 3 dni pod rząd, to może stać nawet pół roku. I mój pasztet zamiast klasycznie z cebulą, będzie z pieczarkami. Nie cierpię cebuli, więc musiałam coś wymyślić, jakiś dodatek. I z pieczarkami sprawdza się rewelacyjnie. Mam tutaj 1,5 kilo łopatki. Już jest pokrojona na mniejsze kawałki, bo będę ją za chwilę mielić. I za chwilę Wam w tamtej części kuchni pokażę, co robimy dalej. Jeszcze przed zmieleniem mięsa przygotuję tutaj taki wywar, w którym będziemy te mięso gotować. Mam kawałek pietruszki, korzeń, marchewkę, już sobie wcześniej to wszystko obrałam, i kawałek selera. I do tej wody jeszcze dorzucam liść laurowy, kilka ziarenek ziela angielskiego i kilkanaście ziarenek pieprzu. Tutaj to wrzucam. I teraz to postawię na indukcję i zagotuję.
Zagotował mi się już w garku wywar z warzyw i z przyprawami. I teraz będę tutaj wkładała te zmielone mięso. Zmieliłam je na średnich oczkach w maszynce, bo i tak jeszcze będziemy je albo do blendera wkładać już po ugotowaniu, ale jeżeli macie taki malakser, to równie dobrze można też użyć malaksera do tego. No więc teraz tutaj to mięso będzie się parzyło trochę na oko. Musicie tutaj sprawdzać po prostu, czy już jest gotowe. I oczywiście później, od razu to powiem, absolutnie nie wylewamy tego rosołku, co powstanie, bo będzie bardzo potrzebny. W tym czasie, kiedy mięso się parzy, pokroję pieczarki na drobniejsze, że tak powiem, kawałeczki. Nie muszą być super ekstra równo, bo i tak wylądują w malakserze albo w blenderze. Do pieczarek oczywiście też dodam czosnek i za chwilę je podsmażę na masełku. Za chwilę dokończę krojenie pieczarek, ale w tym czasie wstawię sobie patelnię z masełkiem. Niech masełko się już rozpuszcza, a ja dokończę rozdrabnianie pieczarek. A, może od razu powiem o czosnku. Dwa ząbki czosnku. Jeżeli chcecie bardziej naczosnkowany pasztet, no to weźcie więcej. Jeżeli mniej, to jeden ząbek w zupełności wystarczy. Ale tak na 1,5 kilo mięsa nam dwa ząbki w zupełności wystarczają i jest idealny smak. Masełko już mi się rozpuściło, to wrzucam pieczarki. No i smażymy je dłuższą chwilę, żeby cała woda odparowała. Nawet zwiększę sobie tutaj na początku moc kuchenki, żeby woda odparowała. No i żeby się trochę podsmażyły. W połowie mniej więcej smażenia zetrę dwa ząbki czosnku, a za chwilkę doprawię solą i pieprzem. Mam sól, mam pieprz. Po pół łyżeczki mniej więcej.
Trzeba pamiętać, że mięso do pasztetu też będziemy doprawiać, więc tutaj to w zupełności wystarczy. Czosnek ścieram na tarce. Nie wiem. A wy napiszcie mi w komentarzu, co wy używacie, tarki czy takiej wyciskaczki? Bo mi się wydaje, że ta wyciskaczka to jakoś tak smak wytrąca z tego czosnku, nie jest tak czosnkowy, jak powinien być. I ja jestem jednak team tarka mała. <laughs> I smażymy dalej. Mam już mięso. O. Parzyło się chyba nawet niecałe 15 minut. I więcej mu nie potrzeba, tym bardziej, że będziemy jeszcze je trzymać w piekarniku. I teraz wyławiamy listki ziela angielskiego na pewno, bo są nam tutaj niepotrzebne. Chociaż jak ktoś bardzo lubi, można je też w sumie zmielić. Ja nie lubię, więc listki. I staramy się wyłowić jak na mięso, tak? Warzywa zostawmy. Ja od razu wkładam tutaj do malaksera. Nie będę się bawić w jakieś miseczki. Chwilę to potrwa, bo i dużo mięska mam. Też tutaj razem ziele angielskie i pieprz, który dodaliśmy do gotowania tego wywaru, też tutaj trafia. Wyłowiłam już mięsko, chociaż teraz mam pewne wątpliwości, czy mój malakser ruszy, bo zawsze robiłam z kilograma, teraz mam półtora, więc jest full miseczki, najwyżej rozłożę. I trzeba teraz oczywiście doprawić. Obowiązkowo u mnie papryka słodka. W ogóle bardzo lubię mięsa z papryką. Łyżeczka wystarczy. Więc papryka. Majeranek. No, pasztet bez majeranku. Dużo majeranku. Łyżka, a nawet półtorej. I mam taką fajną przyprawę do mięs. Nie będę tutaj robiła lokowania produktu, ale jak wejdziecie na pewien portal aukcyjny na literę A, znajdziecie, bo są same bardzo fajne w ogóle te przyprawy, same naturalne składniki. Warto. Łyżeczka wystarczy. Sól. I tutaj polecam dodać, nie wiem, wpierw z pół łyżeczki. I jak już sobie wymieszacie wszystko dokładnie, spróbujcie. Jak będzie dla Was za mało słona, no to po prostu dosulcie. I oczywiście pieprz.
Też z pół łyżeczki pieprzu. I teraz będę to w malakserze mieszać. Rozdrabniać w zasadzie, no żeby była ładna, gładka masa. Żeby nie było suchy pieprz. Po kolei w czasie mieszania będę dolewać właśnie ten wywar, w którym się mięso gotowało. I oczywiście też dodam pieczarki, które już się z czosnkiem ładnie udusiły. I też będę je dodawać za chwilę, no jak będę mieszać mięcho. Mam już rozdrobione mięso z przyprawami. I teraz dzielę mniej więcej na dwie porcje. Tu musicie sobie odpowiednio podzielić, jaką tam ilość ma, czy jaką wielkość macie foremki przygotowanej do zapiekania. Chyba jeszcze będzie z jedna łyżka. O. Ja mam taką małą, wysmarowałam ją masełkiem i wysypałam bułką tartą. Jak tak patrzę, to jeszcze dodam. I wtedy reszta tej masy pójdzie do słoików. Teraz będzie trochę inaczej. To odstawię, bo do tej masy, którą będę zapiekać na klasyczny pasztet taki do krojenia, dodam jajko od naszych kurek. Dzisiaj z samego rana przyniosłam. I bułkę tartą. Może jeszcze trochę, żeby związało wszystko ładnie. I teraz muszę to wszystko wymieszać. Jak wymieszam, przełożę do foremki. Po przełożeniu do foremki do piekarnika to trafi. No około 30 minut, 180 stopni w zupełności powinno wystarczyć. Chyba nawet jeszcze dodam trochę bułki, bo widzę, że jest za rzadki. Dobra, będzie w sam raz. Przekładam. Może tak. Będzie szybciej. Dobra. Rozwaliłam, jak zwykle. Stuknę, żeby się powietrze stamtąd wydostało. I teraz wiecie co, tak patrzę, że chyba zostawię to na razie jeszcze na chwilę tutaj, niech czeka, bo mam przygotowane ileś tam słoiczków. I jak mi się wszystko nie zmieści, to po prostu jeszcze szybciutko wymieszam z tym i wrzucę. Mam taki pomocnik, żeby za dużo nie narozwalać naokoło. No i przekładam teraz do słoików.
Pasztet w foremce trafia teraz do piekarnika na 30 minut, 180 stopni. Tamten pasztet już się piecze. Ten w słoiczkach natomiast, on, no tak jak widzieliście, nie dodałam ani jajka, ani bułki tartej, bo on będzie taki fajny do smarowania. Jak upiekę pasztet, to będę je pasteryzować jakieś 30 minut w 100 stopniach i potem je zostawię do wystygnięcia w piekarniku. Miesiąc czasu bez żadnego problemu będą na Was czekać w lodówce, a jak chcecie je na przykład w jakiejś spiżarni przechowywać, to trzeba zrobić taką pasteryzację na 3 dni rozłożoną, czyli jednego dnia 30 minut 100 stopni do wystudzenia, drugiego dnia to samo, trzeciego dnia to samo. I wtedy będzie mógł sobie stać dużo dłużej.